Witajcie moi kochani w kolejnym odcinku z serii Pyknijmy w Marvel Heroes. Witam się z wami DeeJayPallaside i kontynuujemy naszą serię, moi drodzy. Jestem w grze, trochę sobie tutaj posiedziałem. No i mamy questa, który znajduje się tutaj właśnie w tym miejscu, w którym pokazuję wam myszką. I chodzi o to, że mamy znaleźć Hell's Kitchen Police Station. Właśnie tutaj jestem i zobaczymy, co znajduje się w środku i co oni od nas tam chcą. Okej, Hell's Kitchen Police Station, dokładnie tak. Widzę, że tutaj pewnie będzie coś, co nas będzie atakowało.
Gonna need two showers after this.
Bo jak widzicie, tutaj jakieś ślady pozostałości zostały. O, i wbijają ludzie też. Okej. Wow, jakieś pająki. Wow. Jak to wygląda, o mój Boże. Pająki wybuchają. Cześć. Nie podoba mi się to, ale widzę, że tutaj w kilka osób damy radę. Bo nie jestem tutaj sam.
Hawkeye, now with twice the awesome.
Okej, o. Nie no, to goście tutaj wysiadają w trymiga. Bezproblemowo jakoś. Wow. Tu jest też koleś podobny do Hoki.
Can't believe that worked.
No to spoko, spoko, może być.
Give me a minute here.
Jakby to powiedział, Klocuch 12.
Yeah, I'm an Avenger.
Ostra naparzanka, napierdalanka. Nie wiem, dokąd idziemy, ale idziemy. Strzelam sobie tak o.
Ding! You're done.
W ogóle jakieś inne monety wypadają. Nie wiem, czy nie jest złoty czas na golda teraz, w obecnej chwili. Ale dobra, w porządku. Okej, to mamy kolejne przejście. Up. Ale szybko przechodzimy te levele. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Tutaj z tobą... Can fight much longer? Dobra, nieważne. Tu niektórzy odwalają za mną czarną robotę. To mi się podoba nawet.
Sometimes I even impress myself.
Jakiś kolejny łuk. Mały komputer. Wow, i expa. Oj, coś uruchomiliśmy. Tylko co to jest? Okej. Rescue Spencer Smythe. No, you idiots. I was so close. You will not cage us again. Co, uciekacie?
Ziomek.
Money feels good.
Aha, bo wy weszliście do środka, kurwa, beze mnie. Dobra, z gościa się posypały itemy i doświadczenie. I co, i to tyle? Już? A mamy z nim pogadać. Okej, o, to jest portal.
I like to make some noise.
A nie, zaraz, zaraz, skrzynia, właśnie. Dodatkowe rzeczy. To chyba tyle, okej, wydostajemy się stąd. Travel to, tak. Super. Ej, w miarę szybko poszedł nam ten quest. 3 minuty go obrobiliśmy. A to wszystko dzięki pomocy. Okej. Find the blood. Oh my gosh. Co tutaj się dzieje? Okej, jakby był jakiś portal aktywowany, cokolwiek innego. To są pożary, tylko tyle chyba. Dobra, okej, to nie będę tutaj spędzał dużo czasu, przejdę sobie dalej.
I need a breather.
Pójdę w tamtym kierunku. Przestańcie do mnie strzelać. Okej, tu jest jakiś boss. Cokolwiek. O, level 7.
Arrow to the quick.
Elektro się nazywa.
Wonder who left this lying around.
Wow, coś tu wypadło. Mamy level upa, także za chwilę sobie to ogarnę. Okej, find the Blood Rose Nightclub, ale gdzie to jest? Byłbym wdzięczny, gdybym wiedział.
Man, I did not sign up for this.
O, jest coś. Proszę bardzo, dostaliśmy nagle z dupy questa.
I got nothing.
Może być i tak. Mamy z kimś pogadać? Tak, z policjantem.
Good to see you.
Aha, i co, i to tyle już, tak? Mhm. To nie fajnie. Wszyscy tu się widzę napierdalają. No dobra, chcecie się bić, to się bijcie. Ja sobie pójdę dalej.
Was that really necessary?
Pozwiedzamy sobie trochę miasta, a co? Nie wiem, jak daleko zajdziemy, ale dokądś na pewno. Zaraz, tu coś jest. Gdzieś tu jest wejście. A, tutaj chyba byliśmy już. No to nie, tutaj raczej nic nie będzie takiego, co nas będzie interesowało. O, ślepy zaułek.
No to nie, to idziemy. O, tutaj ślepy zaułek. No kurde, wszędzie ślepe zaułki. Brakuje mi w tej grze mapy. Takiej powiększonej. O, tutaj tylko to. Czemu ją atakujesz? Mogę się zrecallować jeszcze ewentualnie. O, tu coś jest.
Man, I did not sign up for this.
Co tu jest? Jakiś kościół. Jeszcze się nie mogę przebić przez ten. Proszę o spokój, kościele. Tu się modli. Ani bije. O Jezus. Właściwie po co ja się z nimi biję, zanim... Zamiast puścić F-kę, czyli wiecie, ten nasz magiczny pocisk trujący, to ja się biję z nimi jak idiota. No dobra. Znowu ten cudowny podkład muzyczny. Coś jest? Nagle jakiś dwóch gości się zaczęło teleportować. Spoko, spoko. Dobra, wejdziemy tu. Okej. Wow! Gdzie ja jestem? Okej, teren wygląda... A, jakaś skrzynia. Wow, może być ciekawie. Duża expa i tak dalej. Pozbieramy sobie to. O, tutaj jest przynajmniej trochę spokojniej. No mogę sobie rozdać umiejętności. Wiecie co? O, myślę, że w to pakujemy troszkę. Rocket Arrow niech będzie. Confirm. Super. Co tutaj jest w skrzyni? No są jakieś przedmioty, okej, ogarnijmy je. Body suite, okej, to jest gorsze, 160, 27 speed. No dobra, powiedzmy, że sobie je założymy. Łuk. Jebać to, jebać to, jebać to, chociaż to jest. Myślę, że to założymy. To założymy akurat, bo to fajnie wygląda. Dobra, resztę olać. Wyjdziemy stąd. W ogóle jeżeli kogoś interesuje Marvel Heroes, to zapraszam do rejestracji. Tam na dole macie linka. Można się zarejestrować i sobie pograć. A ja dalej lecę szukać tego magicznego miejsca.
Ja widzę, że tutaj go nie znajdę. Chociaż tam coś jest.
Really think you're goddess?
I got nothing.
Co tu jest? Zobaczmy. Bylon Entertainment. Jest tu coś? A, jest skrzynia.
I need a breather. Keep 'em coming.
Oni wszyscy jej kryją. <clears throat> Co to jest? Magiczny przedmiot, o którym nie mam bladego pojęcia, ale okej. Otwórzmy. Wow, Trusty Quiver.
This is coming with me.
Okej. Okej. Wygląda to ciekawie. Weźmiemy. W ogóle, jak rozwalić stolik wjeżdżając w niego, patrzcie. Co, że ja nie dam rady? Że ja jestem taki słaby, patrzcie. Dalej, wjeżdżaj. Spirit. Patrzcie. Kurwa, teraz się nie chcę, bo wszystkie stoły rozwaliłem. Dobra, nie, no nie pokażę. Okej, fail, fail, okej, przyznaję się. Sorry. Dobra, bywa, nie? Oh my gosh. Nie wiem, gdzie jest ten nightclub i to mnie trochę boli. Bo latam po tej mapie, szukam tego. Nie mogę tego znaleźć.
I need a breather.
Tam jest jakiś boss, więc może do niego pójdę. Znowu elektro. Sturdy Boots.
Wonder who left this lying around. Oh, I was just getting warmed up.
Jak zwykle coś z niego wypadło.
Come on, they ain't all that.
Ale słabe te itemki lecą, powiem wam. Tutaj z niego. Żadna rewelka. Kurwa, całą mapę już odkryłem praktycznie. Siłownia! Też będziesz mnie atakował? Co nie jacyś opętani, kurwa? Że co? Mad Dog Bruiser. Dobra, niech się biją. Jak lubią, to niech się biją. A ja idę tutaj do tego wyjścia. Będzie trochę spokojniej.
Hurt you, man.
Nie, nie tu, kurde. Nie tu chciałem wyjść. Chciałem obok. Jedno wejście pomyliłem, ale dobra. Tutaj, w tą stronę. Tu, do tego. O, świetnie. O, i tu. Czy nie, czy ja się mogę zrecallować? Zaraz zobaczymy. Dokąd nas to przeniesie.
Do siedziby, okej, o to mi chodziło. A windą muszę jechać, tak? A nie, a pff, Boże, windą. Już tu wind nie ma. Bliżej byłeś tu już.
Think you've got what it takes?
Okej, visit, okej.
Would you like to see something I just invented?
Okej, teraz co? Co to jest? Simple Elements. Czy my mamy jakieś Simple Elements?
Hey, Carol, you look marvelous.
Coś tam mamy. Patrzcie, zobaczymy, czy coś z tego zrobimy. Uwaga, create. Take all. Coś tam stworzyliśmy, ale bladego pojęcia nie mam co.
They don't call me Mr. Muscles for nothing.
Inventory is full. No to coś wyrzucimy w takim razie. Parę rzeczy, które nam nie jest potrzebne. Okej, coś dostaniemy. Simple Astral Essence.
Some of these are a bit untested.
Mamy jakieś esencje. Jest tak, czy mogę z nich skorzystać? Mogę. Włożymy. A, muszą być takie same? Wow. No to niestety takich samych nie mam. Craft a dynamic serum with Hank Pym. A jak mam stworzyć dynamic? Skąd ja... Jak ja mam to? O, jest dynamic serum. Two simple elements. A no to dobra. Z tego stworzymy. Create.
Yes, I have been spending a lot of time in the lab.
A, take all. No, zapomniałem kliknąć oczywiście.
Why do you ask?
Brawo, Żyżej.
Think you've got what it takes?
Great job. Okej. Wzięliśmy. Okej. Learn the crafting system. Jest coś takiego? Nie wiem, nie mam bladego pojęcia. Okej, moi drodzy. W takim razie to by było na tyle. Ja was już tymczasem zapraszam do komentowania, subskrybowania na mojego Facebooka, facebook.com/djpallaside and thumbs up. No i cóż, możecie odwiedzić pozostałe linki, które macie w opisie, jak i zarówno mój sklep z koszulkami DeeJayPallaside Capsule.pl i trzymajcie się ciepło, cześć, do następnego odcinka. Pa, pa!